Szczęść Boże! Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii czytamy o ludziach, którzy chcieli przyłapać Jezusa na jakimś gorącym uczynku, chcieli Go pochwycić na mowie, albo na tym, że uzdrowi w szabat, albo na wielu innych, w innych sytuacjach, kiedy chcieliby Go zamknąć, chcieli Go złapać, pochwycić na czymś złym, co robi. I dzisiaj y, czytamy o ludziach, którzy przychodzą do członków Wysokiej Rady i mówią: nie byliśmy w stanie, byliśmy tak zszokowani Jego nauką, że nie byliśmy w stanie Go zaaresztować, nie byliśmy w stanie pochwycić Go na jakiejś złej mowie. Nikodem powiedział bardzo ciekawe zdanie. Przecież nikogo nie możemy skazać, ani oskarżyć, ani potępić, dokąd mu się nie udowodni żadnej winy. Jego koledzy z Wysokiej Rady, jego koledzy faryzeusze nie podzielali jego poglądu, ale zastanówmy się dzisiaj nad postawą Nikodema, tego, który może nie przyznał się wprost do tego, że jest zainteresowany byciem uczniem Jezusa, nie był wprost na drodze do Jezusa. Pamiętamy, w zeszłą niedzielę przychodzi do Jezusa nocą i wypytuje Go, jak to jest z naszą wiarą, jak to jest z naszą religijnością. Bądźmy jak Nikodem, którzy gotowi są usłyszeć najpiękniejsze słowa w Piśmie Świętym. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że zesłał swojego Syna na świat. Nie po to, żeby potępić nas, ale po to, żeby świat został przez Niego zbawiony. Życzę Wam dobrego przygotowania do Wielkanocy. Szczęść Boże!